Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Ja dzisiaj będę robić taki, nie będę na święta robić pierniczków, ciasteczek, bo po prostu nikt by u mnie ich nie jadł. Ale ciasto takie piernikowe, korzenne, to tak, z miłą chęcią zjemy sobie do kawki. Także to na pewno będę piec. I teraz tak, co mam przyszykowane? Mam przyszykowaną już blaszkę. O, tutaj, wyłożoną papierem. Blaszka ma 25 na 36 cm. I w ogóle to powinnam dać 3 jajka, ale dam 2, dlatego że ja mam tak wielkie jajka, że po prostu uważam, że 2 wystarczy. O, one mają po 2 żółtka, to prawie tak jakbym dała 4. Więc dam 2 jajka, a wy jak macie takie normalne jajka, to dajcie 3. Jedno. Ja będę ubijać w takim wysokim naczyniu, bo po prostu, no o, i 2 żółtka. I teraz właśnie trzeba będzie regulować mąką, bo widzicie, jajka jajku nierówne, a nie chciało mi się już do sklepu lecieć, żeby lecieć po, jak to się nazywa, po jajka takie zwykłe. Ale tak to mówię, w przepisie jest. I teraz tak. Kto jest zdrowy, może dodać sobie szklankę cukru. Ja szklanki cukru, no nie dodam. Ja dam pół szklaneczki i ja uważam, że dla mnie jest to wystarczająco cukru. I z tą pół szklanki cukru ubiję te jajka. Bo jeszcze tutaj jest dużo słodkiego, także uważam, że mi jest to wystarczająco. Tak, najlepiej to by, żeby był trzcinowy taki cukier, taki, no taki, ono taki jest taki fajny karmelowy, ale nie mam, będzie biały. Ja daję pół. Jeżeli lubicie słodkie, to dajcie, nawet jeszcze troszkę może odsypię, to dajcie całą szklankę. O. I to będę ubijać mikserem. Jak ubiję na biało, to do Was wracam. No, już ubiłam. I teraz do Was wracam. I już Wam mówię, co jeszcze tutaj dodam. Tylko sobie zaraz odstawię te łopatki. A tu kapie, to wszystko jedno. Dwie łyżki miodu ja dodam tu, żeby po prostu łatwiej mi było rozmieszać. Dwie łyżki miodu. O. Dlatego właśnie nie dałam tak dużo cukru. O, dwie łyżki miodu. Im bardziej lejący, wiadomo, tym lepiej.
I miód dajecie taki, jaki lubicie. O, i ja to wymieszam i znów do Was wracam. Na sam spód musicie porządnie, bo miód osiadł na sam spód, ale pyszne. Spróbowałam troszkę. Do tego jeszcze w tym kubeczku, bo też będzie mi łatwiej wymieszać, dodam 3/4 szklanki, szklanka 250 ml oleju. 3/4 szklanki oleju. Dobra, wystarczy. I też właśnie sobie tu wymieszam, wleję, pomalutku będę mieszać i tu sobie wymieszam, także zaraz do Was wracam. No, małym strumieniem wlewałam olej i wymieszało się bardzo fajnie. I do tego dodamy szklankę 250 ml mleka. I też będziemy mieszać. Też sobie tutaj spróbuję zrobić. Mam nadzieję, że mi się jeszcze zmieści. Małym strumieniem i mieszamy. Mleko też wlałam, wymieszałam. I przelewam sobie teraz do większej miski, no bo będziemy dodawać mąkę. O, zaraz wezmę. Mam tu szpatułkę. O, wszystko się ładnie. Nie mieszamy tego długo, tylko do wymieszania składników. Jak będziemy wlewać olej czy mleko, to tylko do wymieszania składników. Dobra. I teraz tak, co będziemy dodawać? Na chwilkę to odstawię troszkę tu, bo chcę Wam pokazać coś. Tutaj mam 3 szklanki, szklanka 250 ml mąki pszennej, tortowej i ja ją po prostu chciałam Wam powiedzieć, przesiałam. Tak. Do tego dodam zaraz, bo będziemy, wymieszamy. Dodam sodę i już Wam mówię. Sody dodajemy 1,5 łyżeczki. No, 1,5, tak. I do tego proszku do pieczenia jedną łyżeczkę. Jedną łyżeczkę proszku. Do tego dodam, mam taki cukier o smaku pomarańczowym. Ja bardzo lubię, jak nie macie, możecie dać cukier wanilinowy. A ja dam pomarańczowy. On ma taką tą skórkę pomarańczową, dlatego jest taki troszkę inny.
Dobrze, do tego dodam 20 gram przyprawy korzennej. Ja mam 20 gram, plus dołożyłam sobie jeszcze cynamon, ponieważ bardzo lubimy cynamon. Więc dołożyłam sobie jeszcze dwie łyżeczki cynamonu. Tak. To wszystko wymieszamy. I zaraz będziemy mieszać. A i jeszcze kakao tu, tak, o, widzicie, bym zapomniała. Kakao. Dwie łyżki takie. Ja dam czubatę, bo lubię kakaowe. Więc dam dwie łyżki czubate kakao. Tak. Dam kakao. Wymieszamy. O. Tak. Dobrze. To na razie odstawię. Tutaj dodam jeszcze trochę. Łyżkę wezmę tą, tak. To są moje powidła śliwkowe. A jedno, dwie, trzy, a cztery łyżki. Cztery takie czubate łyżki powideł śliwkowych. Tak, to są moje powidła z mojej działki i z mojej śliweczki. Tak. To wymieszamy. Dodam troszkę jeszcze, niedużo, skórki pomarańczowej, bo mam, to dodam. Lubię pomarańcze, także jak lubicie, możecie dodać orzechy. Takie małe cząstki nożem posiekać, czy tam wiórki migdałowe. Ja po prostu wolę takie. I teraz to szybko wymieszam i zaraz do Was wracam. No, wymieszałam, dodałam jeszcze kilka kropel olejku pomarańczowego. I teraz wsypujemy mąkę. O. Tak. Tylko do wymieszania składników.
Takie ma być w konsystencji. Taki budyń. Budyń, bardzo gęsta śmietana. Ale pachnie, mówię wam, tak korzennie pachnie. Zaraz odstawię to wszystko i zaraz do was wracam. No, już sobie uprzątnęłam. I do tej tortownicy będę wlewać ciasto. Piekarnik już nastawiłam sobie. O, zaraz, zaraz, zaraz. Nastawiłam na termoobieg 170 stopni. Ciasto będzie się piekło około godziny, tak, około 50 minut. Po prostu musicie sprawdzać, ale tak mniej więcej. O. Po prostu ja zaglądam do piekarnika, ale tak po 40 minutach to można by już było sprawdzić patyczkiem. Jeżeli patyczek będzie suchy, to znaczy, że już jest upieczony. Ojej, co mi się tutaj stało? Papier mi się zawinął. Nie w tą stronę, co trzeba. O, rozsmaruję ciasto, żeby było na wszystkich rogach. Można w keksówce sobie upiec też. O. To wtedy będzie wyższe, można czymś przełożyć, ale ja nie chcę już przekładać, mi takie wystarczy, posypane. I chyba nawet nie wiem, zobaczę, czy będę dawać no, czy czekoladę, czy samym cukrem pudrem tylko posypię. No zobaczę jeszcze. I to wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Tak jak powiedziałam, ja mam na 170 stopni z termoobiegiem. Także do zobaczenia, jak ciasto się upiecze. No, wracam do Was z powrotem, bo będę wyciągać ciasto naszego pierniczka. O, troszkę, ale zaraz, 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 aj. Troszkę popękał, ale to nic nie szkodzi. Nic się nie dzieje. O. I już sprawdzam. Patyczkiem sprawdzałam przed chwileczką, ale o, patyczek jest suchutki. Nawet pod kątem takim można wsadzić, to jest tak lepiej. No, suchuteńki. I powiem wam, że nie wiem, chyba źle zapisałam zegarek, bo mi wychodzi tak, że jakby on był 30 minut tylko. Coś mi się zdaje, że chyba coś czas źle zapisałam.
Ale mówię, no nie wiem. U mnie wychodzi, że niby 30 minut, ale myślę, że 40 musi być. Musicie sprawdzać, bo po prostu no albo źle zapisałam, albo nie wiem, co się stało, że był 30 minut. Ja już po prostu widziałam, że jak już ciasto pęka, to zazwyczaj już jest dobre. I od razu wzięłam patyczek, sprawdziłam, że wszystko jest ok. Także jak Wam się mój przepis podoba? O, proszę. To poproszę o łapkę w górę. Powiem Wam, że pachnie przepysznie. Jak wystygnie, ja zaraz wyciągnę je tutaj na tą kratkę, żeby z tej foremki wyciągnąć. I jak przestygnie, no to zrobię Wam zdjęcia, tak jak zawsze, jak wygląda w środku po przekrojeniu. Także jak coś, to łapka do góry. Dziękuję i do zobaczenia ponownie.